Hej, dzisiaj Wam opowiem o takich moich ponadczasowych ulubieńcach, czyli o produktach, za, których, za którymi płakałabym, gdyby przestali je produkować. Takie naprawdę mm, pięć rzeczy, które są esencją mojej pielęgnacji i makijażu i naprawdę takie, jeżeli nie muszę myśleć, jeżeli mam, zastanawiam się, no właściwie się nie zastanawiam, tylko właśnie muszę się umalować szybko i nie mam czasu, to sięgam po prostu po te pewniaki, no bo wiem, że mnie po prostu nie zawiodą. Może zacznijmy od pielęgnacji, bo tego jest mniej. I tak jak mówię, będzie to pięć produktów, także myślę, że filmik nie będzie za długi. Pierwszą rzeczą to będzie coś, o czym Wam już mówiłam wcześniej, tylko nie myślałam, że tak się do tego przyzwyczaję i tak się od tego uzależnię. To jest um, serum nawilżające, właściwie nie serum, tylko to się nazywa koncentrat nawilżający. To jest Yves Rocher. Um, ja mówię Hydra Vegetal, ale to się podobno czyta Hydra Vegetal. Także jest taki bardzo delikatny, taka właściwie, no serum właściwie, taka bardzo mocno nawilżająca emulsja. Ja to używam rano przed nałożeniem makijażu, ponieważ to się bardzo szybko wchłania. Jedna pompka wystarczy, już się tego nauczyłam, że nie trzeba tego dużo nakładać rano. Jedna pompka wystarczy, żeby właśnie pokryć mi całą twarz i szyję. Wchłania się naprawdę w mgnieniu oka, skóra jest fajnie nawilżona, przygotowana do nałożenia makijażu. Kiedyś używałam tego na noc, ale na noc to chyba jest dla mnie troszeczkę za mało nawilżające, bo ja na noc lubię sobie dowalić mocno nawilżające kremy. Takie wiecie, po czterdziestce, takie <laughs> bardzo mocno, mocno nawilżające i przeciwzmarszczkowe. Także to jest dla mnie po prostu idealny produkt na mm, nakładanie rano pod makijaż. Ogólnie, tak trochę odbiegając od tematu, to oko mi płacze przez pół dnia, także mam w tym momencie makijaż, który zresztą notabene powinien być już na kanale. Jeżeli ten, to oko w trakcie filmu po prostu się nagle rozpłynie, to dlatego, że po prostu oko mi płacze pół dnia, bo czuję, że od razu się tutaj wszystko już robi mokre. Ale wracając do tematu, także to, gdyby przestali produkować, ja w tym momencie ostatnio kupiłam sobie nową dostawę, sobie zrobiłam, czyli było dwa w cenie jednego, więc zamówiłam dwa. On kosztuje chyba normalnie około siedemdziesiąt pięć złotych, więc za siedemdziesiąt pięć złotych, czy tam siedemdziesiąt osiem, coś takiego. Mam dwa, więc kupiłam właściwie za pół ceny. To jest naprawdę rewelacyjny produkt, jeżeli możecie, idźcie sobie do salonu Yves Rocher, czy tam do sklepu i sobie pomacajcie go, bo to jest coś rewelacyjnego. Jeżeli macie suchą skórę lub mieszaną, to myślę, że powinno się Wam sprawdzić naprawdę rewelacyjnie. Kolejną rzeczą to jest coś, o czym chyba jeszcze nigdy nie wspominałam na dobrą sprawę, ale może już kiedyś napomknęłam. Ja ogólnie teraz przyjęłam inną, inną taktykę, jeżeli chodzi o moją pielęgnację twarzy, bo naprawdę zaczęłam, no przynajmniej raz na jakiś czas, inwestować w takie naprawdę mocne um, i dobre, no i dosyć drogie kremy do, do twarzy i pod oczy. Zwłaszcza pod oczy, bo pod oczy mm, krem jest o tyle ważny, że ta skóra jest naprawdę dziesięć razy cieńsza od tej, którą mamy na całej twarzy, więc najszybciej widać na niej zmarszczki. No a że ja właściwie głównie na sobie robię makijaże, a z tego właśnie się poniekąd utrzymuję, no to chyba zależy mi na tym, żeby po prostu ta skóra wyglądała jak najlepiej. Dlatego też inwestuję w te kremy. I jeden z moich absolutnych faworytów to jest um, z Clinique'a All About Eyes Rich, czyli ta wersja taka bardziej masełkowata.
On jest też naprawdę rewelacyjny. On jest może nie tyle przeciwzmarszczkowy, co właśnie mocno nawilżający, ale ja chyba wynikając z mojego wieku jeszcze nie mam jakichś tam strasznie problemów z zmarszczkami, tylko właśnie raczej z tym, że ta skóra wokół oczu jest dość sucha. I jeżeli jest sucha, no to przez to widać troszeczkę bardziej zmarszczki. Ja używam go na noc, nie, na, na dzień właściwie niż na noc. Na dzień ym, po prostu on się bardzo fajnie wchłania szybko i ładna, ładniej przebiega po nim aplikacja korektora pod oczy. Na noc wolę troszeczkę bardziej właśnie skoncentrowane i bardziej przeciwzmarszczkowe kremy, ale jak nie mam gdzieś tam tego przeciwzmarszczkowego pod ręką, to akurat sięgam po ten. On jest właśnie niezbyt z tych tanich kremów, bo on kosztuje około dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych, więc to jest troszeczkę wydatek, ale on wydaje, jest, starczy na bardzo długo, jest niesamowicie wydajny. No chyba że jest się taką osobą jak ja, która dosyć lubi sobie nawalić tego kremu pod oczy. <laughs> Ale czasami nakładam też cieńszą warstwę, tak czy siak wystarcza mi naprawdę na bardzo, bardzo długo. To jest już moja, nie wiem, chyba drugie opakowanie, więc to jest naprawdę bardzo wydajny krem. Następną, następnie um, będzie tańszy krem, to jest krem Ziai masło kakaowe. Ja wiem, on ma swoich sprzymierzeńców i ma swoich wrogów. Ja należę do jego kompletnych fanów, to jest bardzo ciężki, bardzo tłusty krem, ja go uwielbiam nakładać na noc. Albo jak w czasie, w czasie lata na przykład opalę się i skóra, wiadomo, po opalaniu bardzo potrzebuje mocnego nawilżenia, to ten krem jest jak dla mnie idealny właśnie, żeby zrobić dokładnie to do naszej skóry, żeby ją bardzo dogłębnie nawilżyć. Um, ja wiem, że jeżeli macie na przykład tłustą skórę, to on kompletnie Wam się nie przyda, będzie dla Was po prostu upierdliwy, że tak powiem. Jest naprawdę, jeżeli macie suchą skórę, za to to rewelacja, ale też może nie na dzień, bo na dzień będzie troszeczkę za bardzo, e, za bardzo tłusty. No, ale rzeczywiście Wam pokazałam od tej lampy. <laughs> Jest biały, jest dosyć ciężka konsystencja, ale jest dla mnie rewelacyjny. Jak e, dla mnie on jest naprawdę idealnym kremem, bo kosztuje trzy, chyba trzy pięćdziesiąt, także no po prostu lep, lepsza cena już być nie może. E, raz na jakiś czas, no mówię, no um, mam, robię sobie tak jakby kurację, czyli właśnie w tym momencie znowu mam ten z Clarinsa, ten e, mocno nawilżający przeciwzmarszczkowy. Jak ten mi się skończy, to znowu będę używać tego, ponieważ ja tych właśnie, tak jak powiedziałam wcześniej, tych mocniej nawilżających, cięższych kremów używam na noc, a na dzień używam właśnie tego koncentratu. Także gdyby przestali produkować ten, no to bym musiała znowu znaleźć jakiś fajny, taki um, ładnie rozsmarowujący się, ale mocno nawilżający, ciężki krem, bardzo tłusty, w takiej niskiej cenie, więc no myślę, że nie byłoby to łatwe. Następny produkt to jest coś, co chyba łatwo jest przewidzieć. Jeżeli dam Wam pięć sekund na to, żebyście zgadli, co będzie następnym produktem, biorąc pod uwagę, że jestem brwiomaniaczką, no to co? Co to może być? Hmm, Aqua Brow chyba. Także tak, to będzie Aqua Brow. Odkąd Wam naprawdę, odkąd ja odkryłam ten produkt, no to ja byłam po prostu zaczarowana, po prostu nie mogłam uwierzyć w to, że ma niską cenę, no bo biorąc pod uwagę to, że on wystarczy Wam na rok albo na przeszło i na rok i osiemdziesiąt dziewięć złotych i to jest Make Up Forever, to naprawdę jest cena bardzo niska. Demonstrację tego produktu już Wam robiłam, nakręciłam filmik na jego temat, jak go używać. Jeżeli go nie widzieliście, to zapraszam do linku na dole. Zresztą tutaj też będziecie mieć adnotację.
Jest naprawdę rewelacyjny, jest wodoodpornym produktem do brwi. Możecie nim osiągnąć bardzo delikatny efekt, możecie nim osiągnąć bardzo dramatyczny efekt. Tak naprawdę hulaj dusza, po prostu używać Aqua Brow można, jak się tylko Wam to podoba. Jest rewelacyjny, no już nie wiem, mówiłam tyle o nim, że już może więcej już nie będę mówić, bo już pewnie to nudzi Was ten temat. Następna rzecz to będzie <laughs> podkład. Podkład, który w moim mniemaniu wygrywa z podkładami Dior, Chanel i nie wiadomo czym jeszcze. Biorąc pod uwagę, że ja mam cerę właściwie normalną, może ja mam jakieś takie osobiste uczucie, że zmienia się z wiekiem trochę w stronę suchej, ale może to po prostu moje, wiecie, coś mi się ubzdurało. Um, ale na mojej cerze niemalże wszystkie podkłady wyglądają dobrze. Takie po prostu mam szczęście, że naprawdę jakiego bym podkładu nie użyła, czy to będzie to za pięć złotych, czy za pięćdziesiąt, on wygląda zawsze dobrze i utrzymuje się cały dzień. Oprócz może um, Perfection Lumiere, ale to było może właściwie zależało od moich osobistych upodobań, bo ja nie lubię takiej maski na twarzy. A o czym ja teraz będę do Was mówić? Będę do Was mówić o Rimmel Wake Me Up. I teraz dowód na to, jak bardzo kocham ten podkład. Tutaj mam, tutaj tu mam, czy tu mam? O, teraz w tym momencie już poruszałam buteleczkami, więc nie wiem, które są puste. E, mam tak, mam dwa kolory. Mam kolor sto i mam kolor sto trzy. Troszeczkę jeden jest jak będę bledsza, a troszeczkę drugi jest jak jestem bardziej opalona. Miałam też dwieście, ale już chyba w tym momencie go nie mam. Um, tutaj mam dwa wykończone, dwie wykończone buteleczki, tu mam dwa zapasy, które kupiłam na promocję minus czterdzieści w Rossmannie. Bo wiedziałam, że i tak zużyję te podkłady i tak, a przy takiej cenie to naprawdę nie mogę się pomylić. To jest naprawdę jak dla mnie rewelacyjny podkład. To jest mój podkład wszechczasów, ulubiony podkład. Jeżeli się kiedykolwiek dowiem, że on będzie wycofywany, to pójdę do Rossmanna i jak Boga kocham, wykupię dziesięć buteleczek. To jest po prostu tak ulubiony mój podkład, że no naprawdę, jeżeli miałam do wyboru i, i w Yves Saint Laurent ten właśnie Touche Éclat, który też jest estetycznie rozświetlający i nawilżający, on w ogóle um-, nie umywa się do tego Rimmela. On jest nawilżający, jest rozświetlający, um, po prostu buźka po nim jest po prostu niesamowicie komfortowa, to jakby się nie miało w ogóle podkładu na sobie, ale jednak koloryt jest wyrównany. Ja go naprawdę uwielbiam, no zresztą o czym świadczy to, że posiadam cztery buteleczki, tak? Także naprawdę, jeżeli macie cerę mieszaną lub suchą, co zresztą też kilku wam, kilka z Was się mnie pytało na Facebooku, jaki polecam podkład do cery suchej, powiedziałam Rimmel Wake Me Up, kupiłyście go i rzeczywiście odpisałyście mi, że jest rewelacyjny i jakim sposobem rzeczywiście wcześniej o nim nie słyszałyście. Także naprawdę, jeżeli macie suchą skórę, macie normalną skórę lub mieszaną, to polecam Wam spróbowanie tego podkładu, bo to jest naprawdę rewelacyjny. Jedyny problem, jaki może z nim być, to to, że nie ma zbyt jasnych um, podkładów, nie, zbyt jasnych kolorów. Setka jest najjaśniejsza. Dla mnie ta setka jest idealna, jak jestem blada, ale wiem, że są osoby jeszcze bardziej blade ode mnie i wtedy mogą mieć problem, ale ogólnie Rimmel tam chyba ma jeszcze Nie pamiętam, jak on się nazywa, takim niebieskim korkiem i on wtedy ma naprawdę bardzo jasne odcienie. Ale ten jest naprawdę po prostu mój ulubiony, ukochany podkład, którego naprawdę jeżeli przestaną produkować, to się wścieknę, napiszę do Rimmela i po prostu zrobię najazd na Rossmanny. Także tak wygląda moja złota piątka, jeżeli chodzi o kosmetyki. To jest po prostu to, bez czego nie mogę się w tym momencie obejść. Jeżeli te pięć produktów przestali produkować, no to naprawdę musiałabym się zastanowić nad buntem ogólnie dla danej firmy. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę. Napiszcie mi w komentarzu, jakie są Wasze ulubione pięć kosmetyków. To jest ciężko właściwie tak wybrać pięć tylko. Bo jak się zastanowicie, to tak, to lubię, to lubię, to lubię, to lubię. A później, jeżeli rzeczywiście sobie się postawicie w takiej sytuacji, że ten produkt przestają produkować, to jak do tego podejdziecie? Czy to będzie takie, my, no dobra, to już tego nie będzie, czy raczej, o mój Boże, nie, nie mogą tego przestać produkować. Także napiszcie mi, jakie są wasze, jaka jest wasza złota piątka, taka właśnie absolutna piątka, że bez tego po prostu ani rusz z domu, ani na żaden wyjazd. To tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Rozgadałam się jak szalona. Oko już mam całe tutaj mokre, czuję, że po prostu cienie już pływają na powiece. Mam nadzieję, że to się jeszcze jakoś tam trzyma. Zapraszam Was na mojego Facebooka, jeżeli macie ochotę tam patrzeć na jakieś zdjęcia lub ogólnie wiedzieć, co tam u mnie się dzieje. To tyle, dziękuję Wam za uwagę jeszcze raz i do zobaczenia następnym razem. Pa!